Cześć Wam, dzisiaj trzecia lekcja naszej gitary i zajmiemy się jednym bardzo specyficznym tematem, nie będziemy wchodzić w jakieś bardziej skomplikowane rzeczy, mianowicie zajmiemy się tłumieniem. Co to jest tłumienie? Wyobraźmy sobie naszą piosenkę podstawową GDAC, nie? Czyli nic nowego, to są wiadomości z pierwszej lekcji, nie? Czyli użyłem bicia 4 czwarte, użyłem tych czterech akordów, ale czym jest tłumienie? No złapię sobie akord G, tak, nie kłamię, złapałem G. I teraz pokażę Wam, jak zrobić tłumienie. Tłumienie wygląda tak. Tak, czyli uderzyłem końcówkami palców i potem otwartą dłonią wytłumiłem te struny, tak, żeby nie brzmiały. Czyli zrobiłem coś takiego, nie? Spróbujmy na chwycie D-dur. Teraz A i C. Możemy też spróbować na akordach barowych, których ostatnio się uczyliśmy, na przykład na F. Pamiętacie F? Poprzeczka na pierwszym i reszta chwytu wygląda tak. Tutaj gramy F. Dobra, więc spróbujmy zagrać naszą piosenkę GDAC właśnie za pomocą tłumienia. To jest takie coś, co dodaje barwy piosence, dodaje kolorytu. Można fajnie to użyć w piosence. No to spróbujemy zagrać tak. Tak, można troszeczkę wolniej i tak dalej. To już zależy od Was, czy wolicie to zrobić, zagrać szybciej, czy wolniej. Ale taka generalnie jest dzisiaj lekcja. Bardzo szybka, bo też muszę przyznać, że w tym tygodniu nie mam za wiele czasu, żeby coś konkretniejszego nagrać, więc polecam Wam poćwiczyć sobie tłumienie strun. No i standardowo jeszcze nauczymy się jednej zagryweczki, bo to staje się taką tradycją, że taka zagryweczka powinna być na każdej lekcji. I nauczymy się czegoś takiego. Używamy dwóch strun. A i E, nie? I potrzebujemy zagrać coś takiego. Ciężkie? No, sprawdźmy po kolei. Tak, czyli 0, czy pusta struna 2, 3, czyli tak? Zagram teraz całość bardzo powoli i jak rozkminicie, to fajnie, jak nie, to powtórzę jeszcze raz wolniej. I wolniej.
Tak? To jest dzisiaj wasze ćwiczenie, jeśli chodzi o krótką zagryweczkę. Potem nauczymy się reszty tej piosenki. Także szybki odcinek, ja dzisiaj Wam już dziękuję i pozdrawiam. Mam nadzieję, że zobaczymy się na jakiejś konferencji wkrótce, bo szykuje się też Q&A, kadry. To tak tylko Wam mówię w tajemnicy. Dzięki.
Polityka kroi swoje wielkie plany, gazety próbują mamić się kłamstwami. Dwie głowy, dwa państwa, dwa różne kontynenty będą bawić się w wojnę, nas wyślą do świętych. Wszyscy jedziemy na tym samym wózku, od strachu uratuje nas tylko defekt mózgu. Wszyscy jedziemy na tym samym wózku, od strachu uratuje nas defekt mózgu. Podzielą Europy granice żelazne, dał swój dziecię w niedalekiej Azji. Więc pracuj uczciwie dla dobra swego kraju, dostaniesz rentę i bilet do raju. Wszyscy jedziemy na tym samym wózku, od strachu uratuje nas tylko defekt mózgu. Wszyscy jedziemy na tym samym wózku, od strachu uratuje nas defekt mózgu. Poszło.